Cześć kochani, wiecie jak się kończy pomaganie uczniom? Ano tak, że z roboty wylatujesz. Słuchajcie kochani, ja tutaj już to będę zapowiadał wszem i wobec, że ja chyba po prostu przejdę do zwykłych historii was, a nie będę podawał tego, co się dzieje w szkole bezpośrednio, bo ja nie mam na to już troszeczkę siły, tym bardziej, że co tydzień wypływa nowa taka sytuacja, a przykład, kochani, dzisiejszej nauczycielki, albo raczej psycholożki, pokazuje, że no, za pomoc uczniom po prostu macie lipę. Macie lipę. Co się stało? Ja, kochani, tutaj już nakreślę bardzo, bardzo, bardzo pokrótce całą historię, jak wyglądało. Był sobie, moi drodzy, nauczyciel w pewnej szkole od języka niemieckiego. No i on molestował uczennicę przez wiele lat. W końcu pani psycholog, która pracowała w tej szkole, dowiedziała się o tym. No i powiedziała dyrektorce. No i okazało się, że dyrektorka wcale nie jest tym zaskoczona, a gdy przyszło do przedłużenia kontraktu, dowiedziała się, że wylatuje z pracy. Dobra, kochani, przejdźmy do artykułu, bo ja tutaj będę tylko robił tak naprawdę dziwne miny. Nie będę za bardzo, kochani, komentował tej całej sprawy, no bo żeby po prostu nie dawać pożerki hejterom, ani tego, że no, tak nie jest. No to tak, to lecimy. Bez, kochani, zbędnego pierdzielenia przejdźmy do artykułu. Szokująca historia w jednej ze szkół pod Pleszewem, województwo wielkopolskie. Uczennicy zgłosiły tam, że nauczyciel języka niemieckiego Zenon R. je molestuje, m.in. chwytając za piersi. Kiedy szkolna psycholog zajęła się ofiarami i zgłosiła sprawę ministerstwu, dyrekcja szkoły nie przedłużyła z nią umowy. Jak ja będę robił do was dziwne miny, to możecie po prostu komentarze wpisać i po prostu pierwsza mina dziwna audiologa i wasza reakcja, albo to, co ja myślę, weźcie, dopiszcie, ja nic nie będę mówił. Słuchajcie dalej. Bulwersująca historię opisała Kaliska Gazeta Wyborcza. Zaczęło się od wyznania kilku uczennic, które powiedziały, że jeden z nauczycieli łapał je za piersi, a także dotykał po ramionach i brzuchu oraz klepał po pośladkach. Początkowo pedagog miała wypytywać swoje ofiary o ich życie prywatne, o to, czy mają chłopaka. Kazał im zostawać w klasie po lekcjach. Czasami nic się nie działo. Zwyczajna rozmowa, a czasami robił to, co robił. Dotykał tam, gdzie nie powinien. Wspomina była uczennica cytowana przez Wyborczą. Nauczyciel ze szkoły w Marszewie molestował uczennicę. I teraz słuchajcie, ja bym to chciał głośno powiedzieć, żebyście jasno wiedzieli, jaka szkoła i tak dalej. Chodzi o zespół szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Marszewie pod Pleszewem. Kiedy wybuchła afera z molestowaniem, nie wszyscy wierzyli uczennicom, bo nauczyciel był szanowanym pedagogiem, przykładnym ojcem i mężem. Uwierzyła jednak psycholog szkolna Estella Wierzbicka. Kobieta zaczęła pracę w placówce kilka miesięcy wcześniej. Długo nie popracowała, bo kiedy wstawiła się za uczennicami, dyrekcja nie przedłużyła z nią umowy.
Ja z tego miejsca bardzo chciałbym powiedzieć pani Estelli, że to jesteś swój ziomek, babeczko, i ode mnie i od misiaczków wielki szacun za to, co zrobiłaś. I nawet jeżeli straciłaś robotę, to zrobiłaś to przynajmniej z czystym sumieniem, a nie... Dobra, już nic nie mówię, wpiszcie drugi komentarz. Słuchajcie, kochani, już w listopadzie 2002 roku zgłosiła się do niej z polecenia wychowawczyni pierwsza z dziewczyn. Wcześniej zgłosiła się do dyrekcji, ale żadna z ówczesnych dyrektorek nie poinformowała mnie, że jest taka sprawa. Nie skierowała mnie do uczennicy. Zrobiła to dopiero jej wychowawczyni, bo dziewczyna była w kiepskim stanie psychicznym. Wystraszona, pełna wstydu i lęku, opowiedziała mi, co działo się za zamkniętymi drzwiami klasy. Kochani, trzeci komentarz. Reakcja psycholożki szkolnej na zgłoszenie molestowania. Wtedy psycholog sporządziła notatkę i wysłała do dyrekcji maila z informacją, że sprawę trzeba zgłosić policji. Jest to dosyć naturalna rzecz. Jeżeli wykryje się pedofila, wtedy oczywiście trzeba go podać na policję. W ciągu kolejnych tygodni do Wierzbickiej zgłosiło się łącznie kilkanaście dziewczyn, które twierdziły, że też są poszkodowane przez nauczyciela języka niemieckiego. Od dłuższego czasu to już się działo, nie? Opowieść jednej z ofiar, do których dotarła Gazeta Wyborcza, jest poruszająca. Niemiecki miałam od pierwszej klasy technikum. Wtedy jeszcze podczas lekcji padały tylko seksistowskie żarty i teksty po prostu nie na miejscu. Oczywiście plotkowano, że nauczyciel niemieckiego to zboczeniec, ale równie dobrze mogły to być wymysły, mówi dziewczyna. Tak samo jak hejterzy. Pod koniec trzeciej klasy nauczyciel zaczął ją molestować. Pamiętam, że wahało mi się między 4 a 5. Poprosił, bym została po lekcji. Ostatniej osobie kazał zamknąć drzwi od klasy i wtedy do tego doszło, opowiada. Zenon R. miał ją dotykać po piersiach i klepać po pośladkach, podobnie zeznały inne dziewczyny. Ostatecznie mężczyzna usłyszał zarzuty, a sprawa trafiła do sądu. Wtedy psycholog szkolna pomagała im zorganizować pomoc prawną. Nikt im nawet nie powiedział, że mogą starać się o prawnika z urzędu. Pomagałam im więc pisać pisma, wnioski, bo one zostały praktycznie same. I dla hejterów tutaj notka ode mnie. Wy się dziwicie, że ja to nagłaśniam? No i kochani, przechodząc tak naprawdę do podsumowania tego wszystkiego. Ja, moi drodzy, nagrywam tutaj materiały na temat molestowania przez nauczycieli w szkołach od x czasu i ja przestanę to robić.
Ja z dniem dzisiejszym, kochani, naprawdę nie będę poruszał tych informacji. Miałem jeszcze powiedzieć na temat tego, że jakiś nauczyciel zamontował kamery w ubikacji i nagrywał uczniów nago i tak dalej. Miałem, kochani, o tym mówić, bo to się wydarzyło chyba 4 dni temu, ale ja o tym nie powiem. Nie będę, kochani, drążył tego tematu z jednego prostego powodu. Bo wszyscy mają nas w dupie. I mówiąc tutaj nas, mam na myśli uczniów, czy też dorosłych, którym po prostu zależy na dobru dziecka. Ja, kochani, słyszałem gdzieś informację, że nowa ministra zdrowia, ministra edukacji będzie wam wprowadzała do chyba czwartej klasy, od czwartej klasy podstawówki już edukację na temat współżycia i innych dupereli, więc moi drodzy, może tym się zajmiemy, co? Może zaczniemy nagrywać materiały na YouTubie o treści fajne, że są zmiany, nie? Że będziemy, kochani, szli w stronę tak naprawdę idiotów, takiego, wiecie, idiotyzmu, tego, co się dobrze klika, czyta i tak dalej. Autentycznie, jak ja zakładałem ten kanał, już na początku na TikToku nagrywałem, tak? Tam, moi drodzy, filmy miały po milion wyświetleń w ciągu 2 dni. A tutaj na YouTubie nie jest to temat chodliwy. I to nie jest, kochani, jakieś tam, wiecie, moje zażalenie, o Boże, nie idzie mi na YouTubie, czy coś ten deseń. No, po poniedziałkowym odcinku dobrze wiecie, że mam z czego żyć. Ale bardziej, moi drodzy, ja miałem nadzieję, że faktycznie te filmy coś zmienią. Wiecie, że ktoś u góry to zobaczy, że ta sprawa jak się nagłośni. Bardzo fajnie, moi drodzy, mi się podobały informacje tego Bagieta całego, tego sierżant Bagieta, nie? Który jak odszedł z policji i wyrzucił wszystkie brudy, to nagle się okazało, że policja nie jest taka fajna, jakby się wydawało. No właśnie, kochani, ale nim się zainteresowały media, zainteresowały, kochani, im się jakieś telewizje, internetowe strony i tak dalej. Tylko i wyłącznie dlatego, że kanał, który prowadził, spopularyzowany był dosyć mocno, nie? Że wiecie, no, że pokazał te brudy policji. A jeżeli wyciągasz, kochani, brudy na instytucję szkolną, gdzie tam jacyś uczniowie w ogóle chodzą, kto tam w ogóle się uczniami przejmuje, nie? I tak dalej, no to się troszeczkę zamiata pod dywan. I dyrektorka, kochani, wiedziała o tych incydentach już od 2 lat, co najmniej tak naprawdę, że ten nauczyciel, kochani, wykorzystuje uczennicy i nic z tym nie zrobiła. Dlaczego? Bo jeżeli, kochani, taka sprawa rozbija się o kuratorium, czy o inne instytucje państwowe, czy coś ten deseń, to w tym momencie przecież szkoła źle wypada w rankingach. Jak to możliwe, że w tamtej szkole była taka burda? Ja chciałbym tutaj przytoczyć taką jedną informację z mojego życia tak naprawdę szkolnego, gdy na sali, na auli, jeden z uczniów psiknął gazem pieprzowym, z mojej klasy zresztą. No i pojawiła się jakaś laska, dostała ją, to zaczęło piec, karetka przyjechała, policja, tam jakieś sprawy były robione, chyba jeszcze nawet straż pożarna. No a w mediach jakie informacje wypłynęły? Do gazety, że pokazy policji, do telewizji, że pokazy straży pożarnej, a jeszcze gdzie indziej do internetu, że pokazy medyczne.
Słuchajcie, ja jestem tylko zwykłą małpą z internetu. Ja autentycznie, kochani, dzisiaj wywieszam białą flagę na temat pedofilów w szkole, przestaję mówić. Niech się dzieje wola nieba, może za rok zrobię podsumowanie i po prostu ministrze edukacji zaklaszczę po cichutko. Co wy na to? I zrobimy to wszyscy razem, ale niestety ofiar będzie już dużo, dużo, dużo więcej. A tymczasem życzę wam znośnego dnia, bo o miłym to ja tutaj nie będę raczej mówił, bo żeby był znośny. No. Ja autentycznie wywieszam białą flagę. Zawiodłem pod tym tematem. Nic nie zrobiłem, żeby tego nie było. Znaczy zrobiłem co mogłem, a po prostu się nie udało. Dlatego, kochani, życzę wam super miłego dnia, albo tego znośnego. Do usłyszenia. I coraz bardziej zastanawiam się, czy nie otworzyć drugiego kanału bezpośrednio, tylko i wyłącznie stricte na 3D i porzucić te tematy szkolne, bo ja mogę sobie, kochani, gadać, mogę sobie pierdzielić i tak dalej. Nic się nie zmieni. Możecie, kochani, po prostu wywiesić białą flagę. Ewentualnie wiedzieć, że nie tylko wy przechodzicie przez to gówno i są inni ludzie w Polsce, którzy przez to samo przechodzą. Dlatego już w słowach ostatnich życzę wam znośnego dnia, do usłyszenia, jak zawsze zresztą. Cześć. Kurwa mać.